Witam Państwa bardzo serdecznie. To chyba bardzo dobrze, drodzy Państwo, że odbyła się ostatnia debata przed wyborami prezydenckimi w Polsce. Te wybory są zapowiedziane na niedzielę 18 maja. Dlaczego mówię, że to bardzo dobrze? Bardzo dobrze z tego powodu, że nikt by już chyba po prostu nie wytrzymał kolejnej debaty. Ta w telewizji polskiej debata, która się odbyła wczoraj i trwała blisko 4 godziny, drodzy Państwo, ja myślę, że to przelało po prostu czarę goryczy. To jest jeden wielki, ja bym powiedział, antypolski cyrk, w którym oczywiście biorą udział przede wszystkim przedstawiciele PiSu i koalicji 13 grudnia. Ta walka, te nakładanie się na siebie tych ścierających się haseł, wy to zrobiliście, my mieliśmy to zrobić, wy nam nie pozwoliliście, myśmy chcieli. Ta przepychanka między Nawrockim a Trzaskowskim to przechodzi naprawdę pojęcie niewyobrażalne. Oni generalnie rzecz biorąc, zamiast zajmować się debatowaniem nad przyszłością Polski, to zajmują się publicznym upokarzaniem jeden drugiego, wyciąganiem wszystkiego. Ja rozumiem, że pewne sprawy są istotne czy decydujące, jeśli chodzi o kwestię wyboru kandydata i wiedza czy informacje na temat tego, czy Nawrocki mieszkanie przejął prawnie, czy sobie je przywłaszczył. To są sprawy istotne, ale mielenie tego w kółko i napędzanie tego teatrzyku, tego całego show w tej telewizji polskiej za nasze pieniądze, telewizji polskiej w likwidacji, to wszystko powoduje, że człowiek, który ma odrobinę tego rozumu, jak to się mówi, oleju w głowie, traci powoli cierpliwość. Traci cierpliwość, drodzy Państwo, na tej debacie, która się odbyła wczoraj w telewizji polskiej, na którą zaproszono wszystkich kandydatów, 13, łącznie z Maciakiem. Poprzednia debata, organizowana także przez Telewizję Polską w Końskich, odbyła się bez udziału Maciaka. Maciaka wtedy nie zaproszono, ale tutaj już byli wszyscy kontrkandydaci na prawda, chwalebny, zaszczytny urząd nieznaczącego prezydenta tak naprawdę Rzeczypospolitej. Więc tutaj byli, drodzy Państwo, wszyscy. Ja pokrótce powiem Państwu, co mniej więcej się w tej debacie działo, bo obejrzałem całą debatę i to doprowadziło ostatecznie do tego, że wczorajszy dzień zakończyłem w stanie takiego zmęczenia agonalnego, naprawdę. Uważam, że, drodzy Państwo, tę debatę wygrał Krzysztof Stanowski. Ktoś może mieć inne zdanie, ale uważam, że akurat on wygrał tę debatę. Być może z racji tego po prostu, że on bierze udział w tych wyborach prezydenckich, ale nie bierze jednocześnie, bo nie chce być wybranym na prezydenta.
Więc przychodzi do tego studia, żeby punktować tych wszystkich kontrkandydatów, żeby generalnie rzecz biorąc uwypuklać Polakom, że mamy do czynienia naprawdę z jednym wielkim ściekiem politycznym w tym kraju. Mimo zarzutów do Stanowskiego, no między innymi jak tam potraktował Maciaka, czy czasami jak jest uległy wobec Dudy, czasem wobec pisowców, czy nawet w ostatnim wywiadzie przeprowadzonym z Trzaskowskim też zachowywał się w sposób taki, który dawał do myślenia niektórym ludziom, że być może on nie jest tak niezależny, jak on sam próbuje to ludziom pokazać. Niemniej jednak tutaj traktował w tej debacie w telewizji polskiej, traktował wszystkich naprawdę, ja bym powiedział, tak jakby stanął z nimi w ringu tam i odbyłaby się taka naparzanka w stylu freak fightów. Stanowski dodatkowo, drodzy Państwo, zapunktował z całą pewnością u Polaków jeszcze tym, że przyszedł ubrany w bluzę Się pomaga i była to pomoc, trzeba było zebrać 11 milionów złotych dla niejakiego Ignasia, chłopczyka, który zbiera na operację po prostu, żeby mu życie uratować, trzeba zebrać 11 milionów i Stanowski podczas debaty publicznej promował tego chłopaka, słuchajcie. Promował chłopaka, który nie może doprosić się, prawda, pieniędzy od państwa polskiego, no bo przecież ci politycy w tym kraju, ja mówię doprosić się pieniędzy, no państwo powinno się zaopiekować obywatelem, prawda, w szczególności takim małym, i wspomóc akcję ratowania mu życia, a nie wydawać te pieniądze, trwonić je na lewo i na prawo, wydawać czy to na Ukraińców, czy to na migrantów, czy już nawet nie wiadomo na co oni te pieniądze wydają, bo Tusk w jego przypadku oczywiście to te pieniądze giną z całą pewnością, z tego państwa wyparowują, więc Stanowski zamiast prowadzić debatę bardzo często, to promował zbiórkę na tego chłopca. Podobnie, drodzy Państwo, zachował się Marek Woch, do którego też napisała jakaś tam matka biedna, zbierająca pieniądze na operację dla niejakiej małej Wiktorii. To były dwie rzeczy bardzo istotne, być może najważniejsze, ja nie wiem, czy nie były to najważniejsze rzeczy, bo słuchanie kłamstwa wypowiadanego przez Trzaskowskiego, Hołownię, Nawrockiego, tej Senyszyn, prawda, opętanej, skrzeczącej jak ropucha, czy jakichś tam wydziwiań Zandberga, no tego już jest naprawdę za dużo, tego było za dużo w zasadzie już wcześniej, ale to, co się stało wczoraj, no to naprawdę, ja już mówię, to była taka groteska nieznana w naszym kraju, kraju, który formalnie nie istnieje, a jak zostanie wybrany ktoś z pomiędzy PiSu a koalicji 13 grudnia, to tego kraju nie ma. Dodatkowo Stanowski ustawił sobie na swoim pulpicie wszystkie flagi, słuchajcie, jakie tam udało mu się chyba kupić. Między innymi chyba flagę Kirgistanu tam miał, no flagę Polski też. No przeróżne flagi, flagi feminizmu, nawet, drodzy Państwo, flagę Niemiec sobie postawił. To wszystko z żartem i przekąsem, no bo generalnie o co chodzi? No chodzi o to, że oni zamiast służyć Polsce, no to służą oczywiście zewnętrznemu lobby. Więc generalnie była to, drodzy Państwo, antypolska szopka prowadzona przez panią Wysocką Schnepf. I tutaj sprawa z panią Wysocką Schnepf naprawdę była prześmieszna, bo Stanowski to ją po prostu rozjechał, słuchajcie, rozjechał tą kobietę tak, że ona na tej debacie jeszcze próbowała sama odpowiadać Stanowskiemu, prawda, ale Stanowski ją tak rozjechał, że jest przedstawicielką tego, prawda, obecnego ścieku telewizyjnego, jest propagandystką w zasadzie koalicji 13 grudnia i jest to ściek tam ileś razy gorszy od ścieku TVP PiS. W tej świątyni propagandy on mówi, on ubolewa, że on tutaj w ogóle jest, jak to powiedział Stanowski do Wysockiej Schnepf, no to ona dosłownie, gdyby nie to, że jest w studiu telewizyjnym na debacie, drodzy Państwo, to podejrzewam, że zaatakowałaby go z wściekłością po prostu byka co najmniej. I ona odpowiada Stanowskiemu po jakimś tam czasie, ktoś jej do słuchawki powiedział, słuchajcie, miała słuchaweczkę w uchu, żeby Stanowskiemu też dopiekła, żeby mu odpowiedziała. Tak się prowadzi dzisiaj, słuchajcie, poważną debatę w telewizji, gdzie dochodzi jeszcze do kłótni kandydata z prowadzącą, bo pani Schnepf się obraziła, prawda, a jej mąż, pan Schnepf, czeka na posadę ambasadora. Wyobraźcie sobie, Stanowski też to powiedział, mążunia czeka na posadę ambasadora i jak tylko prezydentem zostanie oczywiście Trzaskowski albo ktoś z koalicji 13 grudnia, to ta posada zostanie oddana, prawda, mężulkowi pani Wysockiej Schnepf, więc ona była tak wściekła i powiedziała tam przez słuchawkę, redaktor ze studia powiedział, prawda, żeby odpowiedziała, że Stanowski to jest jak pijany tam gdzieś w autobusie i jak pijany mnie obrzygał w autobusie, to nie jest dla mnie obelga, bo nie każdy może mnie obrazić. To powiedziała Wysocka Schnepf do Stanowskiego. Tam jeszcze i Jakubiak, prawda, podejmował ten temat krytyki tej prowadzącej, bo wiele tych sztabów wyborczych w ogóle się nie zgodziło na to, żeby ona debatę prowadziła. No jedna wielka szopka, drodzy Państwo. Jeśli pada pytanie o to, czy kandydat na prezydenta jest mężem stanu, albo czy może ma w pewnym sensie niepopularne hasła, które głosiłby dzisiaj jako mąż stanu, prawda, człowiek szlachetny, no to jeśli Hołownia mówi, że bezpieczeństwo jest najważniejsze i że on jest praworządnym człowiekiem, prawda, no to mamy do czynienia po prostu z jednym wielkim zaplutym fałszem, dialogiem prowadzonym tylko po to, żeby władzę zdobyć. Także, drodzy Państwo, Hołownia jest wyjątkowo praworządnym człowiekiem, wyjątkowo szlachetnym. Hołownia jest mężem stanu, na co mu odpowiada Maciak, że ten właśnie praworządny Hołownia organizuje na niego nagonki, ażeby go upokarzać, prawda? No bo znane są te ogólne zastrzeżenia i zarzuty do Maciaka, który jest traktowany w ten sposób, że on jest prorosyjski, co zresztą poniekąd Maciak sam w tych debatach tam potwierdza, bo te debaty w wykonaniu Maciaka, no to one są po prostu słabe. No nie wiem, czy Państwo oglądaliście. Nie chcę tutaj oczywiście atakować Maciaka, ale on słabo wypada w tych debatach. Dodatkowo jeszcze palnie tam jakąś głupotę, która nie jest przez nikogo zrozumiana. On może w wywiadzie coś wytłumaczy na przykład, ale generalnie rzecz biorąc słabo w tych debatach wypada. Nawet teraz powiedział, że najlepsze informacje takie ze świata są publikowane w Russia Today. No to możecie Państwo zrozumieć, jakie on wywołuje uczucia wśród ludzi. Przez tą minutę wypowiedzi nie jest w stanie zapewne przyjąć wszystkiego, powiedzieć o wszystkim, co należałoby zmieścić w tej minucie, jakieś najważniejsze, nie wiem, tezy, hasła. On rozwija ten swój wywód monotonnie, prawda, za chwilę czas się kończy, no i po tym Maciaku nie zostaje tak naprawdę nic. Woch głosi abolicję ZUS-u. Trzaskowski, drodzy Państwo, mówi w kwestii oczywiście bycia mężem stanu, że uczciwość jest najważniejsza. No jakżeby to mogło być, Trzaskowski i uczciwość. Ale jego gadka jest, drodzy Państwo, perfekcyjna i to mu trzeba przyznać.
Dodatkowo Trzaskowski mówi w tej kwestii, że język śląski jest taki ważny. Język śląski proniemiecki oczywiście. On podpisze zaraz ustawę o autonomii języka śląskiego, prawda, i całej autonomii Śląska. No to Jakubiak zaorał Trzaskowskiego natychmiastowo i powiedział, że to jest poparcie organizacji separatystycznej, proniemieckiej. Natomiast Hołownia na przykład mówi, że smartfony powinny być w szkole tam zlikwidowane. No bardzo dobrze, no może i powinny być, ja nie twierdzę, że nie. Natomiast mówi Jakubiak do Hołowni, że przy tej okazji on by jeszcze zalecił, żeby dziewczyny tam szminek, albo chłopcy, bo to już nie wiadomo, kto szminki nosi, żeby szminek do, prawda, szkoły nie zabierały. Braun mówi o wiarygodności tutaj na tej debacie w kwestii bycia mężem stanu. Bartoszewicz, prawda, mówi o tym, że prawo w tym kraju i w ogóle rządzenie powinno się odbywać poprzez referendum i że on zmieni natychmiastowo rząd, on zmieni rząd, tak, no bez zmiany konstytucji, bez zamknięcia tych bandytów w ogóle w tym kraju. Zmiana rządu i powołanie tylko 33 ministrów w przypadku Bartoszewicza, to ja mam wrażenie, że ten człowiek nie wie, o czym mówi. Natomiast Senyszyn mogłaby być żoną stanu na przykład, ona tak powiedziała. Nawrocki nazywa Trzaskowskiego recydywistą kłamstwa. No pełno tego, drodzy państwo, było. Schnepf patrzy z pogardą na Maciaka, bo sobie wypisałem takie sprawy tutaj. Z taką pogardą potrafi spojrzeć na człowieka ta kobieta i przelewa te emocje, to widać, to da się odczuć. Dlaczego politycy kłamią? Pada pytanie. I co pan zrobi, żeby ufali? No Hołownia jest otwarty na Sejm i uczciwość. Maciak w nieco wymiętej koszuli. A ludzie od Hołowni, mówi, siedzą w firmach Skarbu Państwa. Prawda? No tak się prowadzone były te gadki. Jeden coś mówił, za chwilę drugi tam atakował go, zaprzeczał. No bo jeśli mówisz, że jesteś uczciwy, a twoi ludzie obsadzają spółki Skarbu Państwa i jakieś tam firmy, prawda? No to nie ma mowy o uczciwości. Po co oni tam, drodzy państwo, są? Po co oni tam są? Przecież oni mogliby zrezygnować w ogóle z tego urzędu. Oddać władzę specjalistom, a nie dzielić wciąż Polaków. Woch zaorał Hołownię i bardzo dobrze dla Marka Wocha, bo on w trakcie tych debat coraz lepiej się prezentuje, ten facet, to mu trzeba przyznać. Powiedział, że to jest cymbał, który udaje uczonego. Mentzen nie pobiera diety poselskiej, drodzy państwo. On znosił 3 pary butów, powiedział, i 2 garnitury w tej, prawda, kampanii prezydenckiej. Ale on nie pobiera diety poselskiej. A Maciek oskarżał właśnie ostatnio Mentzena, U Jaruzelskiej, jak tam był, prawda, że Mentzen jest opłacany przez Sorosza. Dlaczego Maciak, ja się zadaję pytanie, nie zapytał Mentzena, jeśli chodzi o kwestię zadawania pytań bezpośrednich, bo taka była też kategoria w trakcie debaty. Dlaczego Maciak nie zapytał Mentzena o to, czy jest opłacany przez Sorosza? No nie zapytał, ale u Jaruzelskiej gada te wszystkie rzeczy. Trzaskowski mówi, że trzeba być przyzwoitym i uczciwym, nie bądź obojętnym, prawda, na te wszystkie hasła antysyjonistyczne, prawda, te anty tam jakieś neomarksistowskie. To wszystko, co jest germańskie, to wszystko, co jest neomarksistowskie, to jest okej. Natomiast jeśli ktoś atakuje Polskę, jeśli ktoś szczuje na Polskę albo ktoś niszczy Polskę, no to oczywiście Trzaskowski już nie mówi o tym, że mamy to traktować poważnie. Tutaj mamy być, prawda, w pełni obojętni, ale nie możemy być obojętni, jak ktoś tam powie coś złego na diasporę amerykańską. Stanowski, drodzy Państwo, rządzi w tej debacie, to mu trzeba przyznać. No ja tutaj oczywiście powiem też parę rzeczy za chwilę o Grześku, o panu Grzegorzu, ale Stanowski w tej debacie naprawdę rządził. Mówi, disujecie się nawzajem, jeszcze za chwilę się pobijecie tutaj, mówicie o rzeczach, na które nie macie wpływu, bo generalnie rzecz biorąc prezydent nie ma żadnych kompetencji w tym kraju. No jakie ma kompetencje? No nic, jeśli ma rząd po swojej stronie, to generalnie rzecz biorąc podpisze wszystko, co tam mu zostanie, prawda, przez zwierzchnika podłożone, co zresztą Stanowski tutaj też powiedział, że po co wy przychodzicie na tą debatę? Przecież generalnie rzecz biorąc na tą debatę to należałoby zaprosić Kaczyńskiego i Tuska, bo to i tak oni podejmują decyzje w jednej i w drugiej partii, więc wy i tak będziecie prezydentem na guzik, cokolwiek by to miało znaczyć. Tak to wyglądało. Dodatkowo, drodzy Państwo, Maciak zadaje pytanie Stanowskiemu w kwestii tego, czy gdyby to dziecko wyleczył Putin, czy by pan poparł taką akcję? Zadaje pytanie Maciak Stanowskiemu, czy to dziecko, na które on zbiera pieniądze, gdyby było wyleczone przez Putina, czy on by poparł tego po prostu Putina. Maciak jest opętany na punkcie po prostu tej Rosji, tego Putina, tych stosunków po prostu z Putinem. No i tutaj to oczywiście generalnie rzecz biorąc doprowadzało powolutku, jak to zwykle w przypadku Maciaka, do jego upadku. No to jest rodzaj, ale generalnie u wszystkich, zapaść na zdrowiu psychicznym. Jeśli Nawrocki był atakowany o te mieszkanie przywłaszczone od pana Jerzego, no to on zaczyna wypominać następnie Trzaskowskiemu aferę reprywatyzacyjną, oczywiście w której brała udział Hanusia Gronkiewicz-Czusia Walcusia, no ale Trzaskowski, prawda, to się tego wypiera, że to wcale tak nie było, że pani Hanusia to wcale tak nie robiła źle, jak wszyscy, drodzy państwo, sądzą.
Hołownia twierdzi, że Niemcy nie muszą nam płacić żadnych reparacji, no bo przecież nie muszą, oni muszą nam tylko wpłacić na fundusz obrony, prawda, jakiejś tam i my będziemy armię tutaj sobie budować. Fundusz obrony, tam są biliony do zapłacenia, a on mówi tutaj zwyczajnie o tym, że oni nie muszą nam płacić, bo to są nasi sąsiedzi, ale Rosja to nie jest nasz sąsiad. No i widzicie, jak to jest. Więc Jakubiak był bardzo naprawdę skonsternowany na tej debacie, słysząc w ogóle te głupkowate wypowiedzi. No i Mentzen mówi, komu zaszkodziły klapsy do Biejat. No generalnie rzecz biorąc, no widzicie, taki był poziom tej debaty. Jak wzmacniać stosunki z Unią Europejską? Hołownia mówi, że Unia Europejska jest okej. Polexit jest niefajny. Senyszyn mówi, drodzy Państwo, że Unia Europejska jest czymś najlepszym, co się przytrafiło Polsce. Nikt z kandydatów na prezydenta Rzeczypospolitej nie powiedział bezpośrednio o potrzebie wyjścia z Unii Europejskiej. Braun się powtarza. No ja rozumiem, że my znamy wszyscy to, co pan Grzegorz ma do zaproponowania Polsce. Ja nie będę go tutaj absolutnie atakował, ale powtarzał to wszystko, co już wiedzieliśmy, przyjmował tą swoją postawę, prawda, taką samą jak w poprzednich debatach, że trzeba odzyskać niepodległość, ale o polexicie nie wspomniał. Mentzen nie zgodzi się na integrację z Unią Europejską kosztem interesu państwa polskiego. A jaki <laughs> będzie inny koszt? No, zawsze kosztem interesu państwa polskiego. Wszyscy, drodzy państwo, to wiemy. Hołownia mówi, że potrzebujemy 800 miliardów na rozwój, drodzy państwo, ale reparacji od Niemiec nie potrzebujemy. Stanowski mówi, co wy zrobicie? Przecież wy nie macie nawet kompetencji. Wszyscy musicie zapytać Tuska i Kaczyńskiego. Wy nawet sami nie wciśniecie guzika w windzie. No Jakubiak mówi, że trzeba popierać Ukrainę. Ja uważam, że wcale nie trzeba popierać Ukrainy i cała ta narracja proukraińska to jest znowu pod publiczkę tam zorganizowana przez tych polityków, żeby pokazać, jacy to oni są dobrzy i sympatyczni, ale nikt znowu nie powiedział, że wojnę na Ukrainie rozpętały Stany Zjednoczone. Chociaż wiemy o tym, że tak to właśnie jest. Stany Zjednoczone wojnę rozpętały, no i oczywiście kosztem narodu ukraińskiego próbowały tam Putina atakować, próbując wyrwać z łoża Donbasu ze starej sowieckiej macierzy, prawda? Stanowski rozjechał tym razem Trzaskowskiego, że on nie chciał przecież reparacji od Niemiec, więc dlaczego teraz mówi, że on reparacje będzie załatwiał? Bo w wywiadzie, który przeprowadził Stanowski z Trzaskowskim, Trzaskowski powiedział, że on reparacje załatwi Polsce. A o tutaj się okazuje, że Stanowski wyciąga informację, że on tych reparacji nie chciał.
Braun mówi, że w Unii Europejskiej za niedługo powstanie Wehrmacht. No oczywiście, że powstanie. Woch pokazuje zdjęcia tej małej dziewczynki Wiktorii, także poniekąd jak Stanowski, prosząc o pomoc dla tej dziewczynki. No a ten kłócący się Trzaskowski, Nawrocki, prawda, ta Biejat cała, prawda, Senyszyn, nawet nie wspominają tego, żeby poprzeć tych ludzi. Mogliby wszyscy przyjąć jeden głos w tej sprawie, prawda, żeby elektorat każdego z tych kandydatów pozwolił jednak wspólnie, solidarnie zebrać pieniądze dla tych dzieciaków, bo nie wiadomo, czy zostaną zebrane. No i tak, drodzy Państwo, ta debata trwała przez te 4 godziny. Ja mógłbym jeszcze o tym opowiadać naprawdę w nieskończoność. Woch obiecuje fundusz odszkodowawczy na rzecz przedsiębiorców, którzy stracili w czasie oczywiście pandemii. My byśmy się być może, drodzy Państwo, dogadali już dawno na takiej debacie, gdyby była prowadzona. Niestety oni się nigdy nie dogadają. Ja zakładam, że tego państwa już nie będzie, drodzy Państwo, ono zostanie rozkradzione totalnie, po prostu zniszczone przez tych polskich, antypolskich polityków. Demokracja bezpośrednia. Ja, gdybym był prezydentem tego kraju, to ja miałbym się pytać tego narodu, prawda, w formie demokratycznej, czego sobie życzy ten naród, czego może sobie życzyć ten naród. Ten naród w ogóle nie wie, co on robi. Rządzić powinien jeden. Jeden bierze odpowiedzialność za, prawda, rządy w tym kraju, ale po skończonej kadencji ma mieć świadomość tego, że zostanie osądzony. Biorę odpowiedzialność, zabieram się za rządzenie, mogę słuchać głosu narodu, ale nie może być tak, że to naród zdecyduje za rządzącego. Tak to powinno wyglądać, takie jest moje stanowisko w tej sprawie, a narodem można manipulować, na naród można wpływać i ten naród ogłupiony, to on już sam nie wie, co on ma myśleć. Więc jak ja słyszę, że referendum i naród zdecyduje, to wiecie, co mam na myśli oczywiście. Motłoch oczywiście wiadomo, gdzie pójdzie i w jakie szambo nas wprowadzi, bo wprowadzał nas naprawdę w takie szambo wielokrotnie. Także, drodzy Państwo, to jest naprawdę jeden wielki skandal, co tutaj się odbyło. No, jak już mówię, w moim mniemaniu ta Polska już nie istnieje teoretycznie, tej Polski po prostu nie ma. Pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie.
Sza-la-la-la, król pustkowia, sam wśród cieni trwa.